Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 24 odcinku nagram dla was grę pod tytułem FC Mobile, grę piłkarską, którą tak bardzo znacie, lubicie i kochacie oglądać ją na moim kanale. Zobaczcie na mój skład. Na razie nic tutaj nie muszę zmieniać. Ronaldo, Vini Junior, Di Maria, Alex Garcia, Savanier, Gerard, Session, Koeman, Szczęsny, Alaba i Klaus. A na ławce rezerwowych na razie się rozgrzewają Sergio Ramos i Fernando Torres 91 i 92. Jakby był tu jeszcze w dodatku do zgrania Luis de Lima Nazario, to by naprawdę był dobry skład. Jeszcze Zidana tu brakuje. Na razie mam overall 92, 4-3-3 atak, 252 853 składu. Zostawcie mi to przynajmniej 40 łapek w górę i dobijcie mi 8000 subów. Jeżeli chcecie dołączyć do tej mojej listy subskrybentów, to subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Kliknijcie ten czerwony przycisk na szary i wszystkie powiadomienia naciśnijcie, żeby być dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz play. Zaczynamy sobie Division Rivals, tak na szybko. W ataku coś może zrobimy, jakiś sprawny atak. Zaraz może szybko skończymy, ale to nie będzie długi filmik, tak? Gdzieś do 10, 5 minut, a jak nie, to będzie dłuższe, zobaczymy. Może ten filmik będzie przedłużony, ale jeszcze zobaczymy. Poza tym ja tu muszę pokazać klasę i wygrać z rywalami. O, Casillas, normalnie Casillas bardzo dobrze bronił w lidze. W Realu jak był bramkarzem, to bronił znakomicie. Dobrze, 1-0 Ronaldo. No blisko, blisko. No blisko, blisko, 1-1. 1-1. 2-2, dobrze. Strzeliłem gola. Dobrze, Gerard. Strzel, 3-2. Jest git. Vini Junior, pędź z kontorą. 4-2, dobrze. Teraz już nic nam nie zrobią. Blisko, blisko.
Winnie Junior, uwaga. Ronaldo, dobitka. Dobrze. Blisko, blisko 5-3 na razie prowadzimy. 5-4. No 5-4, 5-4. Dobrze, wygrałem 5-4 trening. Znakomicie. Odbieram sobie nagrodę, brąz oczywiście za wygrany mecz. Treningowy oczywiście. A teraz prawdziwe spotkanie sobie zagramy, moi drodzy widzowie. Nagrodę i tak zaraz odbiorę po tym meczu, albo jak wygram przynajmniej. 24 odcinek. Kiedyś gram tu ze swoim kolegą piłkarzem Wardem i przegrałem niestety 1-0, ale pierwsza połowa była moja. Tutaj zobaczymy, jak mi pójdzie, bo trening na razie dobrze mi poszedł, ale teraz trzeba się przyszykować na mecz. Niby będą trochę nas denerwować, o Herrera, i będą nam zabierać piłkę, także trzeba będzie uważać i tyle. Dobra. Zaczynamy spotkanie. Nie! To hit. Wyszedłem poza linię. No nie. Dobrze, dobrze. Blisko, aby był karny. Jakbyście mnie faulowali, to jak nic na stówę bym wam strzelił. Nawet nie mogę podać. Nie. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Zabieramy. Blisko, blisko. Zabieramy im piłkę znowu. 30 minut. Na razie żadnych goli nie ma dla naszych przeciwników i bardzo dobrze. Trzymamy ich z dala od naszej bramki jak najdalej. Dobrze. Podanie. Blisko, blisko.
Nie, nie. Teraz cała nasza nadzieja w tym, że nie strzeli. Jest boczna siatka.
Nawet i pod Polskie. Dlatego wcale nie
Dobrze, cała nadzieja nasza była w tym, że nie strzeli i nie strzelił. Całe szczęście. Albo zróbmy tak, jak będzie tutaj nawet remis, to wtedy kończymy ten mecz. A może tak się stanie.
Włączę sobie
Może tak się stanie, bo chyba jest disconnect naszego rywala. Blisko byłem, żeby strzelić, ale zobaczymy, czy będzie grał dalej. Network Synchronization between board partners. Nie, jednak nie. Opponent disconnect. Nie jest już online
Klient i
przez disconnect.
powiedział, że tutaj
Teraz lepiej mogę go obtegować. Nie, nie, nie.
czyli
Nie.
Ale widać, że teraz jest znowu
Teraz mam szansę. Teraz po prostu mam kurna szansę, żeby im po prostu strzelić. No, blisko, blisko. Ale przynajmniej strzał, ale zablokowany był. Jak on ma disconnect, to znaczy, że mamy szansę to wykorzystać. Nie, Ronaldo. Dobrze. Jest jeszcze szansa, zaczekajcie. Mam szansę poprawić ten swój błąd. Dobrze. Nie, jak blisko. Byłem blisko ich bramki.
I dlatego to się tak skończyło.
Paweł, proszę.
No. Zaczekaj, zaczekaj. Dobrze, dobrze. Może być 0-0. Ale trochę to nie fair, bo był disconnect, a on tak słabo grał, więc myślałem, że to wykorzystam, a tu klops. 0-0 przynajmniej. Nie przegrywam.
To fajny wyraz. Nie
Utrzymałem remis przez cały mecz, widzowie. To znajdę jakąś inną opcję, gdzie mogę wygrać mecz niż Division Rivals i tyle. Może w Icon Journey coś znajdę. Lecimy. Zatem lecimy do Icon Journey. Ikonę Heroes.
nie wiem. Remont.
Dobra.
No i witamy.
Mnie się wydaje, że tutaj coś chyba ogarniemy z tymi ikonami. Tak, mecz o ikonę. Real Madryt overall z Nottingham Forest 3-1 wygrywam, ale mógłbym jeszcze chociaż jednego gola więcej dołożyć, albo ze dwa. To by było git. Przynajmniej wtedy bym wam pokazał bramki, a nie tylko ciągle, że se nie radzę. Ten skład jest słaby, uwaga. Tutaj mam już szansę wygrać nawet bardzo wysoko i znacząco. Ajajaj. Nie tam, gdzie trzeba podałem.
Myślę, że wiecie.
Dobra, dobra. Nigdzie nie widzę tej piłki. A tu jest. Ja ją trzymam przy nodze. Jest! 4-1. Di Maria wam strzelił gola, moi drodzy. Tak jak mówię, nie będę wyzywał, bo to niestosownie wyzywać do piłkarza, więc po prostu postaram się być miły dla nich i tyle. Ale Nottingham jest słabszy od Realu. Przynajmniej jakieś bramki wam pokazałem. Dobrze, Szczęsny wyłapał.
Chyba myślę, że po jakimś tam czasie wrześniu chyba może i będę, ale chyba nie został ani zrobić. Nie.
Dobrze, dobrze. I tak w ręce by to poszło. Jedna czy dwie bramki nie robią różnicy. Więc nawet jak jedną bramkę tu strzeliłem, to dobrze się poczułem. Bo chciałem ikonę zgarnąć, ale nie wiem, czy w ogóle mi się to uda. Dobrze. No, dobre dośrodkowanie, ale trochę zrozumienia zabrakło. Dobrze. Ale dobre prostopadłe podanie do Ronaldo. Dobrze, dobrze, pokręcimy się nim. Nie. Dobrze, dobrze, mogłem sobie darować temu Ronaldo. Kurde widzowie, zaraz będę odbierał nagrodę.
Tu masz obiad.
Dobra, nieważne. Moja asystentka tutaj była, więc nie musicie się przejmować. Jeszcze jeden mecz. Przeciwko Evertonowi muszę zagrać, a resztę może se wykonam poza tym filmikiem. Everton podobno jest lepszy niż Nottingham Forest, więc tu już będzie to trochę ciężej, ale myślę, że też powinienem wygrać. Dobra. 45. minuta. Jeszcze Ronaldo nic nie strzelił, a próbuję nim coś strzelić, albo przynajmniej oddać strzał. Nie liczy się bramka, tylko po prostu, żeby go nie zablokowywali. O to mi chodzi. Ale strzał! No! I mogę już pójść spać z czystym sumieniem, że Ronaldo już coś strzelił znowu, ale nie może się nadal strzelić w bramkę. Przynajmniej tyle, że jakiś strzał oddał, bo wtedy żadnego strzału nie oddał, a tu już coś oddał, bo to po nim znać.
Ronaldo jak przytrzymywany. Dobra, dobra. Ale wszedłem mu w strzał, w podanie takie jakby znane. A on nic nie mógł z tym zrobić. Zaraz coś ogarnę. Dobrze, wybicie. Ajajaj, Ronaldo. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie. Dobrze. 1-0 nawet mi wystarczy. Przynajmniej oddałem strzał Ronaldo i się cieszę. A nie, bo jest szansa. 2-0. To te Ronaldo właśnie oddał strzał i strzelił gola. I mamy, proszę Państwa, 2-0. Jeżeli ktoś nie widział wczorajszego meczu Polaków i jak dostaliśmy w dupę od naszych rywali z Portugalii, to Ronaldo, jak widzieliście, strzelił nam 2 gole i szkoda gadać. Przecież ze Szkocją mówię wam, że wygram. A jak kto nie wierzy, to wasza sprawa. Ja wierzę, że wygramy i tyle. Dobra. Przynajmniej Ronaldo strzelił gola, bo w meczu z Nottingham Forest w ogóle go nie było widać na boisku. Nic nie zrobił, niestety. Alex Garcia. Podanie do Winiego Juniora. Cofnięcie do przedpola. Podanie do niekrytego Ronaldo. A ten odegrał mu, a ktoś mu zabrał piłkę. Koeman, Klaus, Gerrard. Trafiłem go w ikonie. Di Maria. Gerrard. Oddamy sobie nim strzał, ale zablokowane. 88 minuta. Już 2-0 to i tak nas nie dogonią. Dobra. Teraz na czas pogramy. Alex Garcia. Podanie do Winiego Juniora niekrytego i wygrywamy to spotkanie 2-0 z Evertonem, który był bezradny przy strzałach Ronaldo, asysta Winiego Juniora do Ronaldo i właśnie wygrywamy dzięki temu ten mecz 2-0. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego meczu i wiecie, co robić dalej, a dalej to już nie będę grał, bo to ogarnę sobie poza meczem i tyle. Page 2. Page 2 to też jakieś ikony. Page 3.
I page 4. Kapitanowie, legendy i takie różne inni, i tacy różni inni bohaterowie. Ciekawe, jaką daną frazę tutaj mogę wpisać. Żadnej frazy tutaj nie mogę wpisać, niestety. To ja stąd wychodzę. Teraz odbieramy sobie nagrody pomeczowe, które będą na pewno git. Zobaczymy, co tutaj jest. Gem, Daily i Daily Point i Pumpik. No niestety nie zachwycają nas te nagrody, ale może być. Myślałem, że jakieś karty tutaj będę miał, a tutaj nic. Dobra, weźmy sobie to z reklamą i tyle.
Mydło nie sprawdza się w gotowaniu.
Nie wstrzymuję.
Za to mydło w najlepszej cenie sprawdza się w Blix, bo gazetki ponad 100 sklepów masz w jednej apce.
Po prostu dajmy działać temu filmikowi i tyle.
Ściągnij i sprawdzaj codziennie, bo promocje sprawdza się w Blix.
Niech działa na swój sposób. Po prostu muszę zobaczyć, co trafię z tej nagrody i tyle. A później będziemy się przejmować tym, co takiego fajnego tutaj możecie znajdować, widzowie.
This is not a test. This is a message. A message to all Monster Energy drink.
Dobra, to możemy pominąć.
Startował
Dobrze. Trafiłem to samo, co wtedy.
Nie, to tak prosto i nie.
Tutaj też nudy. Dobra, to trafione. Ile jeszcze tych nagród za wygrany mecz trzeba będzie trafić? A, 4 z 5. Ostatnia nagroda, proszę bardzo. Raczej nie, jeszcze się skuszę otworzyć następne, proszę bardzo. I chyba już ostatnia nagroda, z tego co wiem. Trafiamy Dawida Śmiało, Riquelme, Musę, Philipsa i Michela Carvalho. Nie, to takie karty mnie nie zadowalają. Ja wolałem Kakę albo na przykład Viniego Juniora w lepszej wersji, albo samego Lewego czy Mbappé. Lewy niestety ma kontuzję, więc nie będzie długo grał, a w Barcelonie przechodzi etap próbny i tak go łatwo nie puszczą. Jeszcze musi przejść pewien etap treningów, później jeszcze przejść formę lojalnościową, żeby później mógł grać na najwyższym poziomie, a na razie to musi się po prostu oszczędzać i tyle. Na następne mecze w Barcelonie, na Ligę Mistrzów na pewno go wypuszczą. I Szczęsnego też na bramkę w Barcelonie, mówię wam to. Został wypożyczony przez kwotę odstępnego, więc po prostu będziemy oglądać, jakie on będzie miał tam poczynianie w tym klubie nowym swoim.
do którego się przetransportował i tyle. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał Wam się mój jakże przefajny odcinek z gry FC Mobile w hashtag 24 odcinku, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan, narka, papa, elo, pa, mordy, miłego dnia wam życzę.